15. kolejka PKO Bank Polskiej Ekstraklasy i starcie Lechii Gdańsk z Widzewem Łódź. I jak przed każdym meczem tej serii spotkań usłyszeliśmy hymn Polski. Już we wtorek, 11 listopada, a więc święto niepodległości na ekstraklasowych stadionach także uczczono to w podniosły sposób, a sam mecz lepiej zaczynają goście z Łodzi. Shehu tuż obok bramki strzeżonej dziś przez Szymona Weiraucha. Grający w ostatnich spotkaniach Paulsen z kontuzją, jego przerwa w grze potrwa kilka tygodni. Teraz Sezonienko i piłka ląduje w rękach Ilicia. Serb z kolei został powołany do reprezentacji swojego kraju, tak samo jak i Shehu do reprezentacji Albanii. Baena, Baena szybszy od Weiraucha, powinno być 1-0 dla Widzewa, nie! Nic z tych rzeczy! Baena marnuje kapitalną sytuację, a piłkę z linii bramkowej wybija Wojtko. Nieprawdopodobne pudło Baeny, no to może teraz. Czyż, Szymon Czyż za pola karnego. Strzał niecelny. Do przerwy wynik brzmiał 0-0, ale trzy ostatnie spotkania Lechii skończyły się wynikami 2-1. Dwie porażki i jedno zwycięstwo gdańszczan, także na jakieś gole mogliśmy tutaj liczyć. Alvarez przejął piłkę Shehu. Shehu do Bergiera, Sebastian Bergier! Widzew prowadził 1-0. Ogromne pretensje zawodników Lechii Gdańsk. Ich zdaniem w tym momencie na początku akcji Bobcek był faulowany. Ta sytuacja była długo analizowana na wozie VAR. Jednak sędziowie podtrzymali decyzję z boiska i Widzew prowadził 1-0. Alvarez do Bergiera. Tym razem napastnik Widzewa nieskuteczny. 7 goli ma już na swoim koncie Sebastian Bergier. To spotkanie zapowiadano jako starcie napastników, bo w Lechii Tomasz Bobcek jak na razie może pochwalić się 7 trafieniami. Sezonienko właśnie do Bobczka! Jest 1-1! Słowak z 8. golem w tym sezonie. Świetnie odebrał piłkę Sezonienko, a potem zanotował asystę przy trafieniu Bobczka. Jest remis na stadionie w Gdańsku, a potem Lechia rusza do jeszcze bardziej zdecydowanych ataków. Kamil Omena do Bobczka, Bobczek oddaje piłkę Kolumbijczykowi, ten strzela i dobrze w bramce Widzewa Ilić.
Kapić, Rifet Kapić do Bobczka! Wciąż wynik brzmiał 1-1. Stały fragment gry dla Widzewa, Shehu! Piłka przeleciała obok bramki. W pewnym momencie ze względu na zadymienie boiska mecz został przerwany, a więc stąd aż 14 minut doliczonego czasu gry, który świetnie wykorzystali gospodarze. Tomasz Bobcek 2-1. Asysta Camilo Meny, ależ wyszedł w powietrze Bobcek. Potężne uderzenie głową i Lechia wygrywa w Gdańsku 2-1. Bobcek samodzielnym liderem klasyfikacji strzelców. Słowak ma już 9 goli. Ogromna radość Johna Carvera, bo Lechia Gdańsk co prawda wciąż jest w strefie spadkowej, ale jej strata do bezpiecznego miejsca to już tylko 2 punkty. Z kolei Widzew zajmuje 11. pozycję i ma 17 oczek. Lechia Widzew 2-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.